Witam Cię.
No siema, siema, siema.
Słuchaj, znajdujemy się przed następnym egzaminem. Dzisiaj jest egzamin 12:30.
Mhm.
Rozpoczynaj, skup się, rozpoczynamy obsługę pojazdu.
No okej.
Proszę bardzo, wsiadasz po kolei. Otwieramy pokrywę silnika.
No. Ręce mam trochę takie, ale... Jakby co, mam rękawiczki.
Co ty robiłeś?
Figurki malowałem wczoraj.
Aha.
Nie zeszło. Sam odpadnie, więc luz.
Dobra.
No trochę ciepły.
Ciepły, bo przed chwilą skończyłem jazdę.
Wiem, ja wiem, wiem. Dobra, powiedzmy.
Dobrze, zbiornik wyrównawczy do układu chłodzenia silnika.
No tu gdzie chłodnica, tu. Gdzie masz?
Nie dotykamy nic.
O, masz tu. Między minimum a maksimum tutaj. I wlewamy tutaj.
Dobrze. Zbiornik wyrównawczy do układu hamulcowego.
Tutaj. Minimum, maksimum. Ale ciepło.
Dobrze. Zbiornik uzupełniający do spryskiwaczy.
Tutaj otwieramy, patrzymy, wlewamy. Jak brakuje.
Jak sprawdzamy olej w silniku?
Tutaj. To tak, wyciągamy wskaźnik magnetowy, przecieramy, o, jest szmateczką. Wkładamy z powrotem, wyciągamy i sprawdzamy odczyt, powinien być między minimum a maksimum. Jeśli brakuje, dolewamy tutaj.
Dobrze. Zamykamy pokrywę silnika.
Mhm. Dobra, chociaż raz to dobrze zrobię. No.
Dobrze.
No. Tak, on cię pozbawił na No właśnie.
Wskaźnik. Dobrze, daj mi ten wskaźnik, Adam. No dobra.
Nie no. To masz ręce zajęte. Bym ci zabrał i by trzeba było palcem pokazywać.
To jest taki oryginalny wskaźnik.
No wiem.
Ekologiczny.
No. Naturalne.
Dzisiaj jest ekologia w modzie, także wskaźnik ekologiczny.
O. Dobra, pykło.
Dobra.
No.
Adam, poproszę włączenie sprawdzenia świateł, działanie świateł pozycyjnych.
Kluczyk. Mam. Kluczyk powinien gdzieś tu.
Jest tam kluczyk.
Nie widzę.
Jest na dole. Jest tam na dole.
Dalej nie widzę.
Jest tam na dole. No tam jest na dole, tam, zobacz, no.
Tu? No nie wiem. A, dobra, dobra, dobra. Dobra, starczy. Okej. Jakie światełka?
Pozycyjne.
Mam.
I teraz wskazujemy punkty świetlne, Adam.
Mam. 4. No, widać.
Tak?
Mniejsza. Druga mniejsza.
Dobrze.
I dwie.
Uwaga, samochód jedzie, Adam.
No ale dużo. Dobra, to my sobie mniej.
No.
Dalej punkty świetne.
No, tu, no, a to się nie pali.
Dobrze, dobrze. No, żarówkę zaraz zmienimy.
No spoko, luz.
Dobrze, światło mijania.
Mhm.
Sprawdzamy działanie światła mijania.
Mam. Dwa z przodu.
Nie panikujesz na egzaminie tak jak ostatnio, Adam.
Mam nadzieję.
Jak komandos masz być.
No, raz. I dwa. Mniejsze.
To wszystko?
Mhm.
Dobrze, światło drogowe.
Mam. No. Dwa duże punkty świetlne z przodu, asymetryczne. O, widać.
Pokaż to na egzaminie. Tak.
O, duże, duże żarówki.
Dobrze.
I druga.
Dobrze. Przeciwmgłowe.
Okej. A to tylko jeden.
Same najtrudniejsze wyleciał.
Przeciwmgłowe. Nie śpiesz się.
No jest. Dwa czerwone z tyłu mocne. No widać, od razu widać.
Dobrze.
No.
Światło biegu wstecznego, czyli światła cofania.
Mhm. Mhm. Dobra, teraz zrobię... O kurczę. No. Pykło, pykło. 3.
Światła cofania.
2, 2, 2, 2. To powinno być... A, te, no 4, 4, 4.
Adam, światła cofania.
2. No.
Światła biegu wstecznego.
No to jest wsteczne. Czekaj, czekaj.
Michał, weź wyłącz te światła cofania i załącz.
A, w sensie hamowanie powinno nacisnąć. Dobra, dobra, hamowanie.
Co?
Nie, dobrze, jest R włączona.
Adam, światła biegu wstecznego, zobacz.
A, nie zgasiłem kontrolki. Dobra. Nie zgasiłem.
Które się zapaliły i wygasiły, teraz kolega włącza.
Zgasły te.
Adam, popatrz, co się dzieje.
No.
No, coś gaśnie i się pojawia.
A, białe, białe, białe. Białe, białe, białe. Tak, tak.
Które to jest światło?
Te dwa.
To dlaczego pokazujesz czerwone, jak to są białe?
No.
No ale Adam.
Dobra, dobra. No, cofania.
Milion razy. Milion.
No. Dobra, cofania białe.
Nie denerwuj się.
No.
Ty się denerwujesz.
Trochę.
To się nie denerwuj.
Przejdzie.
No to dobra, wejdź jeszcze raz do samochodu, proszę cię.
No.
Powiedzmy, że masz pierwszy raz. Wsiądź.
Mhm.
Jeszcze raz, daj na luz.
No.
Tak, daj na luz, ale z sprzęgłem oczywiście.
A, no.
I włącz światło biegu wstecznego. Sprawdzamy działanie światła biegu wstecznego.
Dobra.
Adam,
A, no w sumie niepotrzebne.
po co te światła?
No niepotrzebne. No i jest wsteczny. RK jest. Tu jest. Więc tu też powinno być.
No, teraz, no. No tak, to tamte mnie zmyliły. No, dwa białe tutaj.
No tak, no to się nie zmienia, no.
Tak. No nie da rady.
Proszę sprawdzić działanie świateł stop, świateł hamowania.
Mhm. To będą 3 punkty świetne. To, to i to.
Które? Które? Jeszcze raz.
Na pewno to.
To?
I właśnie, a, właśnie dwa?
No te, nie, jedno zewnętrzne, Adam, zewnętrzne.
Jedno, najbardziej zewnętrzne.
No najbardziej zewnętrzne.
No to te 3. Dobra.
Tak.
Nacisnę.
Adam, proszę cię, no.
Dobra, ręczny z ręcznego. No to wystarczy tylko hamulec wcisnąć. Hamulec działa.
Dobrze, działa. Działa. Dobrze. Awaryjne.
No to najprostsze.
Ile mamy punktów świetlnych?
6.
Siedź, siedź sobie, siedź już, siedź.
3, 3.
Dobrze, dobrze.
Mhm. Czyli dwa razy kierunkowskazy.
Dobrze. Pomalutku, nie śpiesz się.
Mhm.
Proszę włączyć i sprawdzić działanie świateł przeciwmgłowych.
Mhm. O.
Jest kontrolka?
Jest.
Wejdź jeszcze raz.
Pomarańczowa z tymi.
Wejdź jeszcze raz, Adam.
No, dwa czerwone.
Pokaż, tak, dobrze.
Najmocniejsze.
Dobrze, pokaż je.
Mhm.
Dobrze. Dobrze. Wsiądź do samochodu.
Mhm.
Wyłącz to światło. Zawsze pamiętaj, jak wsiądziesz, to wyłącz to, co włączyłeś.
Mhm. No tak, to wtedy będzie łatwiej.
Dobrze. Teraz poproszę o włączenie i sprawdzenie świateł cofania.
Mhm. O. No to...
Dobrze.
Nie widzę kontrolki. A, no tak, przecież jest R-ka, dobra, a jest R-ka.
No.
Jak jest R-ka, no to się świeci.
Tak, dobrze.
No.
Które to będzie światło, Adam?
Raz.
No, no.
No.
Adam, no.
No.
Oddychaj, oddychaj, no.
No.
Spokojnie, oddychaj. I światła stop, które to będą, pokaż.
Raz, dwa.
Tak, no. Tak, zapamiętaliśmy wszystko na twardy dysk.
Czerwony. Mhm. Tak. I jeszcze jest klakson, którego...
I klakson, i oddychaj, tak?
No. <laughs>
Dobra, przygotuj się do jazdy i będziemy startować. Dobrze, Adam, jesteśmy po obsłudze.
Mhm.
Próbuj teraz, proszę Cię, przygotować się zgodnie z zasadami egzaminacyjnymi.
No. No, teraz. No, jest okej. Jeszcze tylko... No, nie do końca okej.
No właśnie.
O, teraz jest super.
Co z kierownicą robimy?
W sumie w dół.
No właśnie. No tak, dokładnie.
Znaczy w dół, dalej. No będę tak, bo będę musiał tak... <laughs> No może nie aż tak, ale... O. No i...
Tylko teraz plecy. Nie, nie, nogi masz, no pamiętaj, nogi to są osobno, plecy jeszcze masz ustawienie No właśnie.
No. Fotel.
A tylko nie... O, właśnie.
O, teraz jest mega.
O! No teraz tak.
No. Dobra, okulary przeczyściłem. To teraz ostatnia rzecz przed przygotowaniem do jazdy.
Adam, skupienie, koncentracja.
Mhm.
Ja cię nie słyszę w ogóle, nie odzywam się do ciebie, ty do mnie się nie odzywaj.
Oj, oj.
Jesteś na egzaminie, Adam.
No.
No tak, Adam. Przygotowałeś się?
Mhm.
Skupiony jesteś?
Tak jest.
Mamy ustalone zasady, że się nie odzywasz.
Mhm.
Skupiony jesteś, Adam, na poważnie.
Mhm.
Jedziemy szybciutko na plac.
Brochów. Brochów, Barcka. No tak.
Spokojnie, spokojnie. Tak.
No, czyli... No, możemy tędy, możemy tam.
No jedź do przodu, poproszę.
Przodu.
Mhm.
Okej. Nie spieszymy się, bo nie ma po co.
Mhm. Dziurą mijamy możliwości.
Widzę, widzę.
Dobrze, no spokojnie, spokojnie, Adam.
O, widzę, widzę. Na szczęście tutaj zwolnią.
Dobrze, Adam, dobrze, dobrze, spokojnie.
Potem do P13.
Jesteś na egzaminie. W ogóle żadnych komentarzy, Adam. Cisza.
Okej.
A nie podjeżdżaj tak blisko. Pod panią tam. Stój, dystans zachowaj.
Prawo.
Mhm. Jedziemy na plac.
Mhm.
W lewo.
Mhm. Myślałem, że zdążę.
Spokojnie. My się nie śpieszymy na egzaminie.
No tak, na egzaminie to w ogóle.
Tak, no to jesteśmy na egzaminie.
No. To wszystkich puszczamy jak leci. Masz jakąś szklankę, kubek, something.
Co chciałeś?
Suszy mnie.
Nie mam, Adam.
Dobra, coś się ogarnie.
Jakby coś się nie udało za pierwszym razem na placu, to nie staraj się szybko zrobić, ale nie staraj się szybko od razu wystartować.
To jest drugi. Mhm.
Spokojnie, 3 głębokie oddechy i wtedy dopiero, dobra?
Mhm. O, ładnie.
Dobrze. Spokojnie.
Mhm.
Jest pusto.
To spokojnie zawsze sobie powtarzaj. Cały czas co w głowie sobie powtarzaj po cichutku, dobrze? Spokojnie, spokojnie. I trzecim zjazdem, tak mówiłem, skręcamy. Dobrze, było dobrze. Dobrze, Adam, jesteśmy na placu manewrowym. Będziemy realizować łuk, zadania egzaminacyjne, te, które zepsułeś ostatnio na egzaminie, więc teraz, Adam, koncentracja, skupienie, nie śpiesz się, wszystko umiesz, tak?
No niestety. Mhm. Mhm.
Dobra, to rozpoczynamy. Bardzo dobrze. Adam, bardzo dobrze. Jesteś skoncentrowany, jest bardzo dobrze.
Mam. Mhm.
Chcesz jeszcze raz?
Oczywiście.
Ale skupienie.
No. Na 200%.
Adam, jak komandos masz być. Wszystko poukładane, naprawdę. I skupienie, proszę, dobra?
Mhm.
Adam, na styku się zmieściłeś, na styku. Zobacz, chodź, chodź, wyjdź na chwileczkę.
No, widzę, widzę. Widzę.
Bardziej w prawo.
Nie chodzi o bardziej w prawo, tylko bardziej zobacz, gdzie ty jesteś, jak ty jesteś daleko od pachołków.
A, za dużo przodu, za dużo tyłu, za mało.
Nie widziałeś tego? Popatrzyłeś przecież przez ramię do tyłu. Przecież patrzyłeś.
No, no, no. A.
Rozumiesz?
Oj, oj.
No, ojoj.
Oj.
Co?
Tyle.
No tak, Adam, ty nie możesz tak.
To jest gdzieś, nawet nie ma 10.
No. Ale skupienie, nie, nie, nie. Wracamy do skupienia, Adam. Wracamy do skupienia. Weź się rozpręż, Adam. Coś zrób.
No.
Co jest grane?
Dobra, już lepiej.
Adam, no. Wyluzuj.
No.
Wyluzuj, no. Do połowy łuku tam do prostej i tylko cofasz.
Oki.
Ty masz 12:30?
11:50. A no tak, 12:30.
12:30, tak?
Tak.
Na pewno, dobra.
No 100%.
To jeszcze mamy chwilę, dawaj. No, łuk robi bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie mogę mu podpowiadać, w którym momencie ma się zatrzymać. Patrzy bezpośrednio przez szybę. No i musi widzieć tą odległość. No idealnie, Adam, no kurczę, no. Adam, no proszę cię, normalnie co mam tu? Klęknąć?
Nie, nie, nie.
No to co?
No nie dobrze.
Tak?
Tutti bene.
Dobra, Adam, będziemy robić teraz górkę. Podjedziemy sobie tutaj na ten boczny nasz wjazd, no. Dobrze.
Gdzieś tu.
Tak jest.
Mhm.
Dobrze. Skup się, skup się, skup się.
No tak jak Mirek uczył.
Tak, jak ci tak tłumaczyliśmy, więc... Idealnie, idealnie, Adam, idealnie, idealnie.
No.
Bardzo dobrze.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz też, dobrze.
Pewnie.
Dobrze. Trzymaj sprzęgiełko. Dobrze, dobrze, bo wysoka górka jesteśmy.
Jest okej. No. O, ale poszło.
Tak, spokojnie.
Mhm. No. Za mocno trochę.
No teraz już słabiej.
Słabiej, bo nie było na 2,5.
No nie, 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 nie. To teraz po prostu, dobra, ale pojechałeś, pojechałeś, nie spadłeś, nie spadłeś.
No ale tak na 50% to było.
Jeszcze raz ostatni?
Jasne.
Ostatni raz.
No to było tak.
Spokojnie, zrób tak jak za pierwszym, no musi być powtarzalny.
Mhm.
Jeżeli ci wychodzi raz bardzo dobrze, to i drugi, i trzeci, i 50. musi wyjść, tak?
No, tak powinno być.
No.
O. I po jednym ząbku.
No właśnie, no właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Teraz było fajnie.
Dobra, zawróćmy tutaj gdzieś.
Mam.
Albo nie, jedź prosto, wyjeżdżamy z tego placu.